Siemanderko, witamy was ponownie. Tu Kamila do was macha.
Ja macham do Kukusiu.
<laughs> Nie, zobaczcie. Mamy tam widzów. Będą nam dopingować. Jesteśmy na takiej łące. Niedużej, obok tej co ostatnio był filmik. Zobaczymy co tutaj i co. Widzimy się przy pierwszym.
Three, two, one.
No, nagramy pierwszy dołek Kamili. Ma sygnał siedemnaście.
Nie mogę go wykopać.
Jest? W dołku?
No, nie wiem gdzie.
Głębiej?
Tak.
No to trochę potrwa. Dobra. Zaraz jak namierzymy, to się włączę.
Ojej, to zaczął nagrywać.
Nagrywasz? No i mamy namierzone, wykopane. Jakiś ołów, ale jaki fajny. Okrągły jak moneta wyglądało. Kurczę, nie chcę złapać ostrości. Czekajcie chwilkę. Wezmę w drugą rękę. O. Okrągły ołów. Myślałem, że to będzie monetka. Ale coś fajnego. No i super. Jak tak wróży ołowiem, no to może coś się trafi ciekawego. Coś na nim chyba jest, jak się nie mylę. Albo to wyobraźnia. Nie, jakieś pruszle. Dobra. Idziemy do kolejnego. No kochani. O, Kamila teraz trafiła. Fajny. Fajny medalik, zobaczcie, ale i stary. Bardzo stary bym powiedział. Ale czy będzie coś widać na nim? Coś tam jest. Czekajcie chwilę, zaraz. Zaraz próbuję trochę przemyć to i się włączę. No nie dało rady się bardziej go tutaj wyczyścić, ale, ale jest stary. Na bank jest stary. No i super. Gratuluję, kochanie.
Dziękuję.
Pięknie. No i coś zaczęło wychodzić, także kręcimy się tutaj, może jakaś droga była czy coś. Lecimy do następnego. No moi drodzy, mam piękny strzał. Spójrzcie. Jest w bryłeczce jeszcze. Kurczę, nie chcę wyzoomować. Wiecie co to jest? Wiecie pewnie. Klamra!
Ale piękna. I jeszcze cała. O kurde! <laughs> Ale śliczna. Jakie zdobienia ma, zobacz.
Ale piękna.
Ole śliczna petarda. Kurde. Ole strzał. Nie no, pięknie. To mi się podoba. Już się nie będę tarł, bo ma fajne zdobienia też. I calusieńka. O, <laughs> jest, kurwa. To już chyba będzie fan dnia. No ale jeszcze, jeszcze. Mamy dużo czasu, także... Co masz, kochanie?
Gozik, ale...
Także dużo tu sygnałów zaczyna wychodzić. No to i się kręcimy. Lecimy. Piękna klamerka. Jest. No i tym razem wpada takie coś. Sygnał ósemka. Wygląda to na jakiś, nie wiem, może wisiorek, bryloczek. Nie mam pojęcia. Coś od czegoś. No ale jest. Zabieramy i lecimy dalej. No moi drodzy, ale Kamila teraz trafiła. Spójrzcie. Z ołowiu. Chyba raczej to był odważnik z dziurką na wylot. Ale strzał. Piękny. No to widać, że to jest stary. Ołowiany odważnik. Pięknie. Gratuluję, kochanie, po raz drugi. Piękny strzał. Super. Nie było na razie sygnału przez dłuższy czas, no ale teraz wyszedł dla Kamili. Zobaczymy, co u mnie wyjdzie. No moi kochani, Kamila zaczyna szaleć. Spójrzcie, co teraz wytargała. Napasteczek, ale jaki duży. Musiał być na duży paluch. Chyba to musiał być męski nawet.
Oddaj to.
Co? A, ty zasypujesz dołek. <laughs> Dobra. Piękny. No jak jest naparstek, to kogo pozdrawiamy?
Zoltana!
Zoltan, odkrywca! Pozdrawiamy cię serdecznie, przyjacielu, po raz kolejny. Masz szczęście! <laughs> Cały czas naparstki wychodzą. Pięknie. Lecimy do następnego. No kochani, kochanie chyba oznacza, że musisz iść do kościoła. Spójrzcie, co wytargała. Gdzie to jest? Jest. Leży. Cały? Cały. Ole śliczny. Ole piękny. Dawno nie wyciągnąłem.
To mój pierwszy.
Piękny. Pierwszy?
Pierwszy albo drugi, ale jeden to w kawałkach był.
Czekajcie, ja go troszeczkę przymyję i zaraz się włączę.
Tak, bo zobacz, tutaj widać nogi ten.
Dobra, zasłonimy się od wiatru, bo strasznie wieje. Ale kurde, piękny krzyżyk. No i cały. Tutaj u góry już łóżko ten było, nie? Pęknięte.
Mhm.
Ale pięknie. No i na samej górce. To on podwójny jest?
A to nie jest z tej strony wybity, a z tamtej jest ten.
No nie wiem właśnie, czy z tej strony, czy z tej strony. Nie, chyba z tej strony.
Chyba odwrotnie.
Chyba z tej strony jest.
No.
Czy z tej strony?
Tu głowa jest i ręka.
Aha, z tej strony, no. A nie, z tej strony, a tu jest inny. Widzisz?
Chyba tak może.
Tu jest inna postać. Widzisz, tu, widzisz, tu ktoś trzyma ręce tak jakby złożone. A tutaj jest Pan Jezus. No i pięknie, kurde. Gratuluję, kochanie, kurde. Rozwala system. Dobra, lecimy. Takie fanty wychodzą. O, zaczyna deszcz padać. Dobra, ale nie przeszkadza. Lecimy.
No jest inne, tak.
No i tym razem wychodzi stary guziol. Ale jakiś taki dziwny ten guzik, bo to nie wiem, co to jest za stop. Ale coś ma tutaj, jakieś wzorki. Tylko nie wiem co. O. Sygnał dziesiątka. Fajnie. Coś starszego. Super. Do następnego. Widzicie? Leży w dołeczku. Jest pierwsza moneta. Hibernia, bo tak wysoko biło. Tak. Zgadza się, Hibernia. Tylko że zajechana. Nie wiem, czy coś widzicie. Bo ja chyba raczej tu nic nie widzę. Jest tutaj napis u góry. Ale jest to na bank Hibernia. Tak, jest tutaj harfa teraz, o tak jak widzicie. Nie wiem, z jakiego stopu są one, ale strasznie wysoko biją jak na srebro. No i mega. Jest pierwsza moneta! Konkurs na pierwszą monetę wygrałem ja! Haha. Super. Słoneczko wychodzi. Deszczyk przestał padać. No i mega. Oby tak dalej. Do kolejnego. Kamila ma coś chyba z owcy, bo drgno do niej. Jak się patrzą. Wołaj! Jakie ciekawe. O.
Pouciekały. Dalej podchodzą. Dobra. Idę szukać. Kamila się cieszy i mówi, że ma srebro.
Mogę ja?
O kurwa! Hammer!
Mogę?
No! <laughs> Jaki kurwa duży ty! O kurwa mać! No!
A jakiś dziwny.
Tak! <laughs> Pokaż. Daj, delikatnie przetrę. O kurwa. Wiesz, co to jest?
Mm-mm.
I to jest rzadki hammer. To jest Charles. James szósty. Patrz. Aleś wyje...
No i tutaj chciałem Was przeprosić za pomyłkę.
Mówię, co kurwa.
Jest to James pierwszy, a ta szóstka rzymska to jest sześć pensów.
Jacob pisze. U góry. James.
Były to emocje i miałem prawo się pomylić.
James szósty. Ole petarda.
Za to jeszcze raz bardzo Was przepraszam.
O kurwa. <laughs> Kochanie. tysiąc sześćset siódmy chyba bodajże. Czekajcie chwilę, ja to umyję, bo nie będę tarł, szkoda. Spójrzcie, kochani, jakie cudo. tysiąc sześćset chyba siódmy, albo tysiąc sześćset w ogóle rok, nie wiem. Końcówka jest albo czwarty. Ale piękny. No tył jest piękny stan, ale szkoda, że trochę przód jest zajechany. No ale na tyle lat to jest monetka piękna. To jest rzadki hamerek. Tak, James szósty. Pięknie, kochanie, no kurde, no brak mi słów, no. Gratuluję ci, skarbie. Mm, daj buziaczka.
Dziękuję.
Naprawdę. Rozwalony ma system. No dobra, to już dzionek zrobiony. Także mega, mega, mega i jeszcze raz mega. Jeszcze raz pokażę. Ładny. To będzie ten chyba halfgrot. No i widzisz. I widzisz, i trzeba znaleźć. Natrafisz, znajdziesz. Piękne. Dobra. No to ty już masz dzionek zrobiony. Ale no, <laughs> jeżeli jeden wyszedł, to musimy się tu kręcić. Może coś jeszcze wyjdzie. Do kolejnego. Teraz ja miałem taki sygnał dwanaście i wychodzi takie coś. Chyba to był guzik, albo nie mam pojęcia co.
Ale widać, że coś starszego. Tylko co to było, to nie wiem. No jest tu może, może to i guzik. Może i tam łóżko już nie chce już mi się go dłubać. No ale Kamila to rozwaliła system dzisiaj. Dobra. Lecimy, jeszcze mamy trochę czasu. Do następnego. Kochani, nie wiem, ale nie będę zapeszał, nie wiem, ale mam chyba hamera.
Mogę?
I to też tego dużego. Chyba raczej tak. A jak? <laughs> Kurwa jest! <laughs> Zaraz wam pokażę, ale sztos. Jest, kochani, jest! Spójrzcie, jeszcze go nie czyściłem, ale jest! Kurwa, jaki lat! Ale piękny Elizabeth. Ale śliczny, kurde, szkoda, że zgięty, ale to da radę wyprostować. Ale tu tył, zobaczcie. tysiąc pięćset sześćdziesiąty pierwszy. Z piękną, dużą harfą. Ale petarda. Dobra, przemyję go troszeczkę i się włączę. Jest, kochani, spójrzcie na te piękności. Piękna Eliska. I tył. Piękny, nawet dobry stan. Tylko go trochę wyprostować i mega. Ale pięknie. Ale mamy dzionek zaliczony. Kamilka ma pięknego, ja mam pięknego hamerka. Ho, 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 ho. No i, i to jest właśnie najlepsze w tym naszym hobby. Życzę wam wszystkim takich sreberek. No i złoto oczywiście. Lecimy dalej, jeszcze się pokręcimy, jeszcze mamy trochę czasu. Dobra, pięknie. Do kolejnego. No i zobaczcie, moi drodzy, z takiego dołeczka, ale ten sygnał był taki nieczysty, już miałem go prawie nie kopać. Ale też było i żelazo, może dlatego, że przebijało bardziej na żelazo, ale i na kolor. Ale się uparłem i, i zobaczcie, co wyszło. Coś fajnego. Nie wiem, co to jest. Jakaś jakby przywieszka? Chyba tak. Tutaj na rzemyku było wieszane. No ale widać, że to jest coś starego. Super.
No kochani, my się z wami żegnamy. Wypad na plus. Naprawdę grubo. Piękny krzyżyk. Piękna klamra. A na koniec piękne dwa hamerki. Także ja jestem mega zadowolony. Ty też pewnie, kochanie.
No bardzo.
Kurde, jak wam się podobało, to wiecie co zostawić. Łapkę, komentarz. Trzymajcie się i pozdrawiam was serdecznie. Do następnego. Hej.